Czy kiedykolwiek oficjalnie był pan pytany o możliwość współudziału w zakupie oprogramowania Pegasus, co do którego to zakupu i używania ta komisja została powołana, jako szef SWW w latach 15, przełom 19 i 20 roku? I czy w tej sprawie pan wystosowywał jakiekolwiek oficjalne odpowiedzi? Dziękuję.
Tak nie bardzo wiem, co to było, panie pośle, bo pan próbował mnie przekonywać do swoich racji. Nie ma to kompletnie sensu. Oczywiście każdy może wypowiedzieć się, jak sobie chce, zwłaszcza po waszej stronie, bo wy jesteście tą stroną silniejszą. A wymachiwanie palcem na pewno nie działa wychowawczo, więc proszę ze mną nie próbować tak rozmawiać, bo nie warto. Chcę coś zacytować, więc szukam ściągawki, przepraszam, zaraz ją znajdę. Nie, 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 nie. Pan nie musi mnie poganiać, proszę pana. Odmawiam odpowiedzi na to pytanie w trybie artykułu 11c ust. 1 punkt 4 ustawy z dnia 21 stycznia o Sejmowej Komisji Śledczej. Natomiast pan niech się zastanowi, czy pan swoim pytaniem nie ujawnił tajemnicy.
Dziękuję bardzo.